W przeszłości zawarłam umowy z innymi firmami udzielającymi pożyczki, nie zasługuje na jakąkolwiek akceptację, ponieważ jestem konsumentką, a więc nie jestem profesjonalistą, a ponadto nigdy wcześniej nie zawarłam umowy pożyczki z żadnym innym od Profi Credit lichwiarzem i oszustem finansowym. To był pierwszy, jedyny w moim życiu raz, mam nadzieję, że ostatni nawiasem mówiąc, yy, więc doświadczenia i wiedzy w tym zakresie nie mogłam posiadać i nie byłam zobowiązana posiadać. Mimo iż podpisując umowę z Profi Credit własnym podpisem wyraziłam zgodę na zapłacenie w ratach kwoty brutto w wysokości pięć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery złote, absolutnie nie oznacza to, jak zdecydowanie błędnie argumentuje w uzasadnieniu wyroku sąd pierwszej instancji, składając pod umową podpis dałam, że dałam, składając pod umową podpis, dałam osobie reprezentującej firmie, firmę Profi Credit do zrozumienia, że akceptują te bezprawne przecież, bo będące klauzulami abuzywnymi warunki, czy że akceptuję bezprawnie zawyżoną mi kwotę zobowiązania i że się z, tej, z niej wywiążę. Sąd, uważając wyroku z dnia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku lichwiarza za pokrzywdzonego przeze mnie, nie wziął pod uwagę, że dopiero wtedy można byłoby mówić, że mój podpis na zawieranej przeze mnie umowy pożyczki potwierdzał, że akceptuję wskazane w niej warunki, gdyby kwota pięć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery złote była kwotą uczciwie naliczoną przez wierzyciela. Natomiast potraktowanie w wydanym wyroku konsumentki nie posiadającej w momencie zawierania umowy pożyczki wiedzy, że zawiera ją z oszustem finansowym i lichwiarzem jako przestępcy, czyli mojej osoby, który pokrzywdził lichwiarza, jest bulwersujące i zasługuje na zdecydowaną krytykę, tym bardziej, że sąd pierwszej instancji jest organem właściwym do rozstrzygnięcia sprawy i do oceny dowodu, dowodów.